Good things that keep people out of heaven.
Tematem dzisiejszego nauczania będzie dobre rzeczy, które trzymają ludzi z dala od nieba.
They keep pray. Lord, thank you for the manifestation this morning.
Dobre rzeczy, które wstrzymują ludzi od pójścia do nieba.
Thank you, Jesus, for coming.
Pomódlmy się.
Holy Spirit, thank you for your manifesting presence in our minds.
Panie, dziękuję Ci za Twoją namacalną obecność dzisiejszego rana.
We thank you, this has been a good week because of your presence.
Dziękuję Ci, Jezu, że Twój Duch jest tutaj obecny. Dziękuję Ci, że Ty objawiasz siebie samego w naszych sercach oraz w naszych umysłach.
It's always good with us. Never leave us.
Dziękujemy Ci, Panie, za ten tydzień, który był dobry ze względu na Twoją obecność.
Lord, I've got this morning a very Lord, people
Boże, zawsze jest dobrze, kiedy jesteś z nami, ponieważ Ty powiedziałeś, że nas nigdy nie opuścisz i nas nigdy nie porzucisz.
but unless will not even
Chciałbym, abyś pomógł mi, ponieważ mam teraz bardzo poważne słowo do wygłoszenia dziś rano.
God, Holy Spirit, come down.
Panie, wierzę w to, że jest tutaj tak wiele osób niezbawionych, że jeżeli tego nie usłyszą, to nic ich nie dotknie.
Find the line you here
Muszą sobie to uświadomić. Boże, porusz nas swoim świętym duchem.
by me.
Rozdaj w naszych sercach te słowo, aby stało się żywe.
If your I may word, oh nothing the anointing of the Holy
Proszę Cię, abyś wziął teraz, Duchu, te słowo, które zasiałeś w moim sercu i abyś pozwolił, aby zakorzeniło się w sercach innych osób i aby przyniosło owoc w życiu tych ludzi.
people out of
Ojcze, proszę Cię, namaść mnie i uświęć mnie.
there are
Daj mi czyste serce i czyste ręce, aby mógł głosić Twoje słowo bez żadnych przeszkód.
things we're not going to
Niech namaszczenie Ducha Świętego będzie na mnie.
many themselves convinced on the way to heaven to go not involved things.
O to się modlę. W imieniu Jezusa. Amen. Wracając do tematu, dobre rzeczy, które wstrzymują ludzi przed niebem. Możesz w to wierzyć bądź nie, ale jest wielu ludzi, którzy pochłonięci są robieniem wspaniałych i dobrych rzeczy, ale mimo to nie trafią do nieba.
Is it to those probably do not
Jest wiele ludzi, którzy myślą, że są chrześcijanami, są zaangażowani w wiele dobrych rzeczy, nawet nie są zaangażowani w złe rzeczy, ale wciąż nie trafią do nieba.
involved they're not
Być może wydaje ci się to dziwnie paradoksalne, ale zobaczycie wkrótce w czasie tego nauczania, co mam na myśli i że to, o czym mówię, jest prawdą.
the vile church family
Ponieważ te przesłanie jest do tych, którzy być może nawet nigdy nie mieli do czynienia z narkotykami, z alkoholem, nie są zaangażowani w żadną pornografię, w hazard, nie mają żadnych perwersji, nawet nie są zaliczani do złych czy też podłych ludzi.
advice. I want you to listen
W rzeczywistości prawdopodobnie znajdziesz większość tych ludzi w kościele, na niedzielnych nabożeństwach, którzy nazywają siebie chrześcijanami, których nazywają chrześcijanami.
concerned some of you
Jest masę takich ludzi w dowolnym miejscu w naszym kraju. Znajdziesz ich jako członków rodzin, którzy cenią swoją rodzinę, którzy dbają o rodzinę.
may be
Zobaczysz ich ze swoimi przyjaciółmi, zobaczysz ich dobre i rodzinne wartości, zobaczysz, jak cieszą się z dobra, życia.
absolutely
Pozwólcie, że teraz przedstawię wam bardzo odważne i twarde stwierdzenie i być może niektórzy z was mogą się na mnie przez to obrazić, ale muszę to zrobić, zanim zacznę. I chcę, abyście bardzo uważnie się temu przysłuchali, ponieważ widzę to z miłością i w trosce o ciało Jezusa Chrystusa. Niektórzy z was, którzy są przekonani do tego, że trafią do nieba, będą odrzuceni.
I są oni w niebezpieczeństwie utraty swojej duszy. Nawet jeżeli dzisiaj rano jesteś w tym kościele całkowicie przekonany, że jesteś w drodze do nieba, jeżeli jesteś uważnym słuchaczem, bardzo cię proszę, abyś przysłuchał się temu, jak nigdy w swoim życiu, co Duch Święty chce przekazać dziś rano. Jest to bardzo ważne i istotne dla twojego zbawienia. Wielu ludzi zostanie odrzuconych przez Chrystusa, nie trafią do nieba, nie z powodu złych rzeczy, które zrobili, ale dlatego, że są tak zajęci robieniem dobrych, uzasadnionych rzeczy, które są konieczne, które są dobre, odkładając przy tym Boże sprawy na bok. Są tak zaangażowani w czynieniu dobra, jak również słusznych rzeczy, potrzebnych rzeczy, koniecznych rzeczy w swoim życiu, że dosłownie nie mają czasu na głębsze duchowe sprawy. Są tak zainteresowani w tu i teraz, że wypchnęli ze swojego umysłu myślenie bądź dążenie do przyszłego życia. Nieświadomie oni odrzucają Pana, zaniedbują Go. I nie jest to spowodowane cudzołóstwem i w ich życiu nawet nie ma żadnych z tych rzeczy. W ich życiu nawet nie ma takich jawnych, twardych grzechów, które uznajemy jako nikczemne. Są szczerzy, pracowici, uczciwi, ale ich koncentracja została przestawiona, a ich skupienie zostało zamazane z rzeczy, o których w właściwym porządku mówi Słowo Boże, ponieważ napisano: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystkie inne rzeczy będą wam dodane. Zobaczcie, że to są słowa samego Jezusa i nie jest to sugestia, ale nakaz. A więc Pan to dokładnie akcentuje w tym momencie. Jeżeli będziesz szukał Królestwa Bożego, ja zajmę się twoją karierą, zajmę się twoim biznesem, zajmę się twoim życiem domowym, zajmę się wszystkim, jeśli ty postawisz mnie na pierwszym miejscu. Biblia mówi o tym, aby skupiać się na rzeczach, które nie przemijają, które są wieczne, te, które są w górze, nie te rzeczy, które są na ziemi, bo umarliśmy wraz z Chrystusem, a nasze życie ukryte jest w Bogu. I znowu widzimy tutaj, w tym fragmencie, że nie jest to sugestia, ale jest to przykazanie. Nastaw swoje priorytety twardo i stabilnie, niczym żelazo, niczym beton, na rzeczach, które nadchodzą, na Bożych rzeczach. W Grece oznacza to nastawienie swoich myśli, swoich planów sprawami Pana. I w tym wszystkim masz mieć taką niewzruszoną postawę. Nie możesz być chorągiewką. Nie możesz tego zmieniać. Raz mówisz tak, raz mówisz nie. Raz chcesz, a raz nie chcesz. Musisz być w tym konkretny, stabilny, niezachwiany. Bóg nigdy nie zażądał od nikogo, kto idzie za Nim, aby sprzedawać swoje domy, swoje ziemię, swoje interesy i aby stać się mnichem, aby poświęcić swoje życie na medytację, studiowaniu Biblii przez cały dzień. Bóg nigdy nie powiedział tego do każdego, lecz powiedział to do jednego człowieka, ponieważ to był jego Bożek. Dlatego też nie mówi tobie, abyś porzucił swoją rodzinę. Wiecie, wiele ludzi do nas przychodzi, szczególnie żony, które mówią nam, że Bóg im powiedział, że mają zostawić męża, mają zostawić dzieci, mają zostawić pracę i aby oddać się całkowicie służbie. I wówczas patrzę na tych ludzi i mówię im, albo stworzyłaś tą myśl w swoim własnym umyśle, bądź powiedział ci to diabeł, ponieważ Bóg nie ma nic wspólnego z rozbijaniem małżeństw. Bóg nie domaga się, abyś w swoim życiu zrobił wielki przewrót i zostawił wszystko, ale w rzeczywistości chce i domaga się, aby być centrum twojego życia, wokół którego kręci się wszystko. Tylko On sam musi być centrum wszystkiego, co mówisz, co robisz, czym się zajmujesz. On musi być twoim głównym priorytetem, celem, działaniem. Największą niegodziwością, jaką chrześcijanin może uczynić wobec Boga, to to, aby postawić Go na drugim miejscu. Jest to niczym plaskacz w twarz. Jeżeli mówisz, że nie jesteś winny tego rodzaju zniewagi wobec Pana, to powiedz mi proszę, jak priorytetowo traktujesz swój czas? Co ma pierwszeństwo? Pomyśl sobie o tych wszystkich dniach i nocach, które opuściłeś na chodzeniu do kościoła bądź przychodzeniu do Pana, ponieważ postawiłeś swoją pracę, swoją firmę, swoją karierę na pierwszym miejscu. Twoi klienci nie czekali, ale Bóg czekał. I teraz nie chcę brać wszystkich do jednego worka. Nie mówię tutaj o pielęgniarkach, o tych pracach 12-godzinnych, dziennych, nocnych, tam gdzie to wymaga, aby być nocą w pracy, bo nie masz po prostu wyboru. Ja mówię o tych, którzy mają wybór. Tych, którzy są w swojej karierze, w swoim biznesie, ci, którzy mają normalną, zwykłą pracę i w tym wszystkim mają wybór. Ci, którzy są wolni w czasie, kiedy Boży lud się spotyka ze sobą. Ponieważ Słowo Boże jasno i klarownie mówi o tym, aby nie zaniedbywać wspólnych zgromadzeń, jak również siebie nawzajem, jak to będzie w dniach ostatnich. Przykazaniem Pana jest to, aby nie porzucać zgromadzeń świętych. A więc co jest twoim priorytetem? Twoja praca? Twoja kariera? Kto oczekuje na twój czas? Czy to Bóg czeka na zgromadzenie, aby się z tobą spotkać? To, co mówi Słowo Boże, to to, że jeżeli naprawdę postawisz Boży dom, Boże zainteresowania, Boże pragnienia, Boże plany, marzenia jako pierwsze, jako priorytetowe, to Bóg zajmie się tym wszystkim, tym, co wydaje ci się, że jest konieczne na dany czas. I nawet może okazać się, że zrobisz coś później, nawet kilka dni później, w lepszym czasie, a Bóg sprawi, że się to powiedzie. Bóg się tym zajmie. Pozwólcie, że teraz pokażę wam Słowie Bożym okropne konsekwencje bycia tak zaabsorbowanym dobrymi i słusznymi sprawami, rzeczami, że Boże sprawy są odkładane na bok. Tym, kiedy odwieczne Boże cele są drugorzędne w naszym życiu. Pozwólcie, że ukażę wam to Słowie Bożym. Wiecie, zupełnie inaczej, kiedy Słowo Boże o czymś nie mówi, ale jeżeli o czymś mówi, a jeżeli faktycznie mówi o tym nasz Pan, lepiej tego posłuchajmy i lepiej się na tym skupmy.
I czuję to w moim duchu, dlatego też chcę, abyście wy to poczuli i zrozumieli. Przejdźmy więc do tego fragmentu, gdzie nasz Pan Jezus mówi o tym, jak było za dni Noego. I chcę, abyście przeszli ze mną do 17 rozdziału Ewangelii Łukasza. Bardzo możliwe, że za chwilę zrobi wam się bardzo gorąco, ale w tym wszystkim wierzę, że pokochasz słowo Pana. Zacznijmy od wersetu 26. A jak było za dni Noego, tak będzie i za dni Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się i za mąż wychodzili, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nastał potop i wytracił wszystkich. Podobnie też było za dni Lota. Jedli, pili, kupowali, sprzedawali, szczepili, budowali. A w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba ogień z siarką i wytracił wszystkich. Tak też będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi. I tutaj się zatrzymamy. Chciałbym, abyście zwrócili szczególną uwagę na te słowa, ponieważ to są słowa samego Jezusa. I chciałbym, abyście spojrzeli na listę rzeczy, które oni robili, zarówno w czasach Noego, jak i w Sodomie i Gomorze. Wiemy, że były to czasy przemocy, zabójstw, jakich świat nigdy nie widział. Była przerażająca niemoralność. Ale zauważcie, że Pan nie mówi tutaj o homoseksualizmie. Tutaj nie ma mowy o alkoholizmie. Nie mówi o żadnych perwersjach, o aborcjach, ale zauważcie, co tutaj jest wymienione. Że jedli, pili i nie jest tutaj mowa o pijaństwie, lecz o zwykłym spożywaniu napojów. Żenili się, a więc też zaręczali, kupowali i sprzedali, sadzili, jak również budowali. Zauważcie, że na tej liście nie ma żadnego grzechu. To wszystko było dobre i to wszystko było to, co Bóg przeznaczył dla sprawiedliwych ludzi, którzy dbają o swoją własną rodzinę, którzy czynią w swoim normalnym życiu w egzystencji. Mało tego, wszystkie te rzeczy są zalecane w Piśmie Świętym tym, którzy są wierni swoim rodzinom i Bogu, tym, którzy legalnie pracują. Paweł powiedział, że małżeństwo nie jest grzechem. Bóg powiedział, że małżeństwo jest honorowe i dobre. W Przypowieściach 31 czytamy, że cnotliwa żona to taka, która uważnie kupuje pole i sadzi na niej winnicę, o którą się troszczy, którą pilnuje własnymi rękami. A jeśli chodzi o kwestię budowania, to od czasów Jozuego, kiedy weszli do ziemi obiecanej, wówczas Bóg poruszył ich, aby zbudowali wiele gmachów i budynków dla swojej chwały. A więc zauważcie, że nie ma nic złego w tych wszystkich dobrych rzeczach, które zostały wspomniane przez Jezusa. To są dobre rzeczy, które są uzasadnione w życiu chrześcijanina. Dlaczego więc Jezus skupił się na tych wszystkich dobrych czynnościach w życiu człowieka, które robili w tamtych czasach, zarówno w czasach Noego, jak i również w Sodomie i Gomorze? Tak też Jezus, nasz Pan, stara się na coś przekazać. To był ich brak uwagi na to, co sam mówi. Przez to, że byli pochłonięci swoimi własnymi egoistycznymi celami. Zauważcie, że Słowo Boże nie mówi ani jednego słowa, że Noe przez 120 lat, kiedy budował arkę, był w jakiś sposób prześladowany. Nie ma ani słowa o tym, że był wyśmiewany.
Nie ma też ani wzmianki o tym, że ktoś próbował zatrzymać tę budowę. Cały czas, kiedy budowano tą arkę, miał okazję do tego, aby głosić swoje poselstwo. Widzimy jednak, że w czasach Noego wszyscy byli tak zajęci małżeństwami, zaręczynami, chodzeniem do knajp, spotykaniem się z przyjaciółmi, czerpaniem przyjemności z życia. Tak bardzo byli zaangażowani w swoje własne życie, w rozwój, że nie mieli czasu nawet zastanowić się nad przesłaniem, jakie kierował do nich Noe. Tak właśnie mówi nasz Pan, że byli zajęci tymi dobrymi, słusznymi rzeczami, jakie były w życiu człowieka i jakie są w życiu człowieka, każdego z nas. Kiedy o tym pomyślimy, zauważymy, że jest to właśnie taki amerykański styl życia, taki amerykański sen. Można pisać wiele książek, jeździć w różne miejsca, prorokować o tym, że nadchodzi czas sądu Pana, ale trafi to tylko do małej, wąskiej grupy, którzy faktycznie w to uwierzą i zaakceptują. Ale cała masa ma to gdzieś, ich to nawet nie interesuje. Dlaczego? Ponieważ są zbyt zajęci swoimi własnymi planami na życie. Ci wszyscy ludzie najczęściej są pochłonięci swoimi własnymi ambicjami, domem, małżeństwami, dziećmi. Pragną rozwijać się i swoje interesy, awansować, zarabiać coraz więcej pieniędzy. Nie mają czasu już na cokolwiek, a tym bardziej o przesłaniu o nadchodzącym sądzie. Tak też przesłanie Noego zgubiło się w tym całym zgiełku codzienności. I tak samo Pan o tym mówi, że ta sama sytuacja będzie, gdy Syn Człowieczy zostanie objawiony. I tak samo mówi Pan o tym, że w ostatnim pokoleniu będzie podobnie. Ludzie będą żyć w taki sam sposób, z takim samym nastawieniem, że będą zbyt zajęci swoją rodziną, zajęciami, działaniami. Priorytetowa będzie praca, kariera. Także odłożą to przesłanie na bok. Także odrzucą Pana i przesłanie o Jego powrocie. Idąc do Ewangelii Jeremiasza 2, 31-32. Czy Panna zapomni swoich klejnotów, a narzeczona swych przepasek? Mój naród jednak zapomniał o mnie od niezliczonych już dni. O jak dobrze ci znane są drogi, by szukać miłostek. Dlatego też nawykło twoje postępowanie do nieprawości. Wiecie, to jest o tych, którzy przekonani są, że są na drodze do nieba. Jednak już od wielu tygodni nawet nie otworzyli swojej Biblii. Ich Słowo Boże leży cały czas w tym samym miejscu i brane jest tylko w momencie, kiedy idą do domu Bożego. Przy czym nie szukają pilnie oblicza Bożego. Nie mają swojej komory modlitewnej. Nie traktują na poważnie czasu z Bogiem. Nie traktują poważnie czasu, aby Go szukać, aby z Nim przebywać, aby się dla Niego oddzielić. Nie szukają Boga. Oczywiście są moralni, są dobrzy. Są to ludzie mający rodzinę, która ma wartości, którzy robią dobre rzeczy, pomagają innym, są prawi we wszystkim, ale w tym wszystkim Pan nie jest pierwszy i nie jest też wszystkim. On nie jest centrum ich życia. Jest taki prosty sposób, aby sprawdzić to w swoim własnym życiu. Jeśli Bóg jest centrum twojego życia, wówczas znajdziesz czas dla Niego. Pokochasz ten czas oddzielenia.
Będziesz się oddzielał i szukał tego czasu z Nim, kochając Jego Słowo, kochając modlitwę. On stanie się dla ciebie wszystkim i nie odłożysz Go na bok i nie zajmie drugiego miejsca. Jeremiasz jasno to wskazuje. To, że lud zaczął zajmować się zupełnie innymi rzeczami, nie tymi, którymi powinien, tworząc pseudowolność. Oczywiście same w sobie są to dobre rzeczy, lecz pochłaniające twój czas, często szlachetne, nawet religijne. Możesz tak dużo robić religijnych, dobrych rzeczy, do tego stopnia, że nie będziesz nawet miał czasu szukać Go. Praca dla Boga będzie ważniejsza niż czas z Bogiem. Wiecie, słyszałem już o wielu kościołach. Słyszałem o kościołach, które dla przykładu mają członków zboru, którzy się już nie modlą. Mówią: bracie Dawidzie, jestem tak zalatany, mam tak dużo pracy, tak dużo obowiązków, tak dużo służb, że nie mam czasu na modlitwę z Bogiem. W tym kościele obiecaliśmy sobie, że nie będziemy tacy i nie doprowadzimy się do takiego stanu. Dlatego też zastanów się, na co poświęcać swój czas i oddziel go dla Boga i dla rodziny. Widzicie, nasz Pan powiedział, że takie właśnie przyjdą czasy. Zauważcie, że On nie mówi tutaj o jakichś złych rzeczach, o jakichś przestępstwach, złościach, o tym, że nastanie czas, gdzie wszyscy będą się zabijać. Dlaczego On nie mówi o aborcji? Dlaczego nie mówi o tym, że zostanie wyrzucony ze szkół? O tym, że wzrośnie niemoralność w Ameryce? Dlaczego nie jest tutaj wskazana przemoc? Lecz to, że ludzie będą zajęci jedzeniem, sprzedawaniem, kupywaniem, sadzeniem, budowaniem. Sam nasz Pan nie wymienił grzechów, ale te dobre rzeczy. Przypomina mi się bardzo wiele osób, które były kiedyś zborownikami w tym kościele. Pamiętam ich imiona, pamiętam ich twarze. Nasz kościół ma około 19 lat. Myślę, że w listopadzie, w grudniu będziemy cieszyć się jubileuszu. I pamiętam właśnie, jak przez pierwsze 3 lata od powstania tego kościoła była wielka ekscytacja tym miejscem. Było bardzo wiele biznesmenów w tym miejscu, sławnych ludzi, jak również wiele zwykłych ludzi, mających zwykłą pracę. Pamiętam, jak ci ludzie byli bardzo zachwyceni, że mogą przyjść do takiego miejsca jak te. Nie opuszczali żadnego zgromadzenia. Ci, którym nie udało się być na nabożeństwie, kupowali każdą kasetę i wysłuchiwali ją w domu. Kasety sprzedawały się każdego jednego dnia i przychodziły z rąk do rąk i do kogo byś nie poszedł do domu, to wszędzie leżały kasety. Niejednokrotnie również słyszałem od ludzi, że byli załamani w swoim życiu, byli zgubieni, ale że to miejsce, ten kościół ocalił ich życie i byli tak zachwyceni Jezusem. Byli w wielkim ogniu dla Pana. Kościół był dla nich priorytetem. Wszystkie Boże sprawy były dla nich najważniejsze. Ich codziennością była modlitwa i szukanie Boga. Jednak dziś już ich nie ma. Pamiętałem, kiedy na przykład przychodziłem do takich ludzi, do ich biura, do ich firm. Przychodziłem obok sekretarki i mówiłem: dzień dobry, jestem pastor Dawid. Oczywiście sekretarka mnie wpuszczała. Kiedy wchodziłem do gabinetu takiej osoby, wówczas ona porzucała wszystko i rzucała się na moje ramiona i mówiła: pastorze Dawidzie, niedziela była niesamowita. Kiedy wróciłem do domu, nie potrafiłem spać, ponieważ Duch Boży tak bardzo mnie dotykał. Nawet kiedy szedłem ulicą, ci ludzie podbiegali do mnie, obejmowali mnie i krzyczeli wokoło, nawet do ludzi nieznajomych: to jest mój pastor, Times Square Church, musicie tam przybyć.
Jednak w tym wszystkim pogrążyli się w swoim biznesie, w swojej karierze i kroczek po kroczku odchodzili od Pana. Oni wciąż kochają Pana, jednakże wybrali się do zborów, gdzie nabożeństwo trwa maksymalnie godzinę i jest tam przesłanie 20-minutowe, które nie ma żadnego sensu i nie przekonuje nikogo. I teraz ci sami ludzie, którzy widzą mnie na ulicy, albo się ode mnie odwracają, albo uciekają w drugą stronę. I chcę wam powiedzieć szczerze, że to mnie boli. Czuję odrzucenie z ich strony. A pomyślcie teraz, co Bóg czuje wobec tych, którzy Go znali, którzy Go szukali, którzy spędzali z Nim czas, a teraz się wykoleili, teraz odeszli, odpadli. Ci, którzy mówili: Panie, nigdy Cię nie opuszczę, nigdy Cię nie porzucę, ocaliłeś moją duszę od bezbożnego piekła. Lecz dziś ani nie chcą ze mną rozmawiać, a tym bardziej nie chcą rozmawiać z Bogiem. Kolosan 1:18 czytamy: On także jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym z umarłych, aby we wszystkim był pierwszy. To słowo pierwszy oznacza również na pierwszym miejscu. Przejdźmy teraz do opowieści Jezusa o człowieku, który zaprosił gości na wielką ucztę, a którzy go odrzucili. Przejdźmy do Ewangelii Łukasza, rozdziału 14. Ta przypowieść jest bardzo ważna, ponieważ jest przypowieścią samego Jezusa Chrystusa. A tym bardziej to, że to On jest tym, który wyprawił tą ucztę. To wszystko kieruje się do Chrystusa. Rozdział 14 od wersetu 16. A on mu rzekł: pewien człowiek przygotował wielką wieczerzę i zaprosił wielu. I posłał swego sługę w godzinę wieczerzy, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. I poczęli się wszyscy jeden po drugim wymawiać. Pierwszy mu rzekł: kupiłem pole i muszę pójść je zobaczyć. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. A drugi rzekł: kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. A inny rzekł: żonę pojęłem i dlatego nie mogę przyjść. A gdy wrócił sługa, doniósł o tym panu swemu. Wtedy gospodarz rozgniewał się i rzekł do swego sługi: wyjdź prędko na place i ulice miasta i sprowadź tutaj ubogich i ułomnych i ślepych i chromych. I oznajmił sługa: Panie, tak się stało, jak rozkazałeś, i jeszcze jest miejsce. Wtedy rzekł pan do sługi: wyjdź na drogi i między opłotki i przymuszaj, by weszli, i niech będzie zapełniony dom mój. Albowiem mówię wam, że żaden z ów zaproszonych mężów nie skosztuje mojej wieczerzy. Pomyślcie sobie, kochani, to jest bardzo, bardzo poważny temat, bardzo, bardzo poważna sprawa. Tą ucztą jest Ewangelia Jezusa Chrystusa, a ten stół zastawiony przed krzyżem Jezusa Chrystusa. Jest to zaproszenie samego Jezusa. Pan Jezus chce tej bliskiej relacji z nami, tej intymności. To nie jest zaproszenie tylko dla kilku wybranych ludzi, lecz dla wszystkich. Możesz przyjść do Pana i znaleźć w Nim pełną satysfakcję, ponieważ stół jest rozstawiony. I znajdziesz na nim wszystko, czego prawdziwie potrzebujesz i czego pragniesz, aby zaspokoić każdy głód w swoim życiu. I wszystko to, co ma wspólnego ze świętością i pobożnością. Wszystko, co jest związane z ucztującym Jezusem Chrystusem w Jego obecności. Jeżeli cierpimy, On cierpi z nami. To jest właśnie owe zaproszenie, to jest właśnie owa uczta. Kiedy uczta była gotowa, nikt się nie pojawił.
Kieruję to szczególnie do sióstr. Pomyśl, że zaprosiłaś gości na obiad, którzy powiedzieli, że przyjdą, i kiedy już zbliża się godzina podania do stołu, kiedy wszystko już jest na stole, nagle okazuje się, że nikt nie przybył. I wówczas się dziwisz i albo wysyłasz kogoś po te osoby, bądź sama osobiście dzwonisz i dziwisz się, że nikt do ciebie nie zadzwonił, nikt cię nie powiadomił i czekasz, a ci ludzie wciąż nie przychodzą. Czy nie potraktowałabyś tego jako całkowitego odrzucenia ciebie? Czy nie czułabyś się zlekceważona? Czy nie dotknęłoby cię to? Czy nie dałoby ci to do zrozumienia, że ci ludzie nie interesują się tobą? Chcę, byście się temu przyjrzeli, abyście to zrozumieli. Chciałbym wam pokazać wezwanie Jezusa Chrystusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy spracowani i obciążeni jesteście, a dam wam odpocznienie. Widzicie, Pan powiedział, że wszystko już jest gotowe. Musicie to pojąć, że Jezus już wszystko zrobił. W Jezusie mamy pełną satysfakcję w tym życiu i nic nie musimy do niej dodawać. Nie musimy nic do Niego dodawać. Piotr pisze w 2 Piotra 1,3: Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. Zauważcie, że w tej historii, wracając do Ewangelii, wszyscy zaczęli się usprawiedliwiać. Pierwszym przypadkiem było usprawiedliwienie się ze względu na kupno nieruchomości. W taki sposób, że kupił kawałek ziemi i musi je zobaczyć. Szczerze, to musiała być nieodpowiednia osoba, ponieważ jak można kupić ziemię, nie widząc jej wcześniej? Jakkolwiek przecież ta ziemia, to pole nigdzie się nie wybierało. Mógłby tak faktycznie zobaczyć się później. Następnego dnia też byłaby okazja. Ale zobaczcie, jaka to wymówka. Być może chciał tam postawić jakieś kilka budynków, być może dom dla swojej rodziny. Sami zobaczcie, sami to wszystko przemyślcie. Jakie to jest dziwne. Samo w sobie to nie jest nic złego. Jeżeli dzisiaj kupiłeś ziemię, a dziś wieczorem przyjdzie do ciebie Jezus, musisz poddać się temu wyzwaniu. Oczywiście samo kupno ziemi, nieruchomości nie jest niczym złym. Nie grzeszysz. Ale chodzi tutaj o akcent, a mianowicie to, abyś zajmował się tym wszystkim, dopóki nie przyjdzie nasz Pan. Ważne jest, abyśmy ustalili swoje priorytety w życiu. Ten człowiek skupił się na budowaniu, kupywaniu, biznesie, interesach. Odłożył na bok zaproszenie do bycia w intymnej relacji z Panem. Odpowiedział Panu: słuchaj, przyjdę ciebie później, najpierw zajmę się swoim biznesem. Chcę powiedzieć, jaka była reakcja Pana, a mianowicie to, że był zły. I zobaczcie, jaka była końcowa konkluzja wypowiedzi Pana, a mianowicie to, że ten człowiek nigdy nie wejdzie przez moje drzwi. I weźcie sobie to poważnie do serca. To nie są puste słowa. Zobaczcie, że w Słowie Bożym czytamy o tym, że przed wyrokiem na Judę Eliasz kupił kawałek ziemi od swoich krewnych.